Cześć, z tej strony Janek Śpiewak, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale na YouTubie. Dzisiaj szybki komentarz o absolutnym hicie, ale takim hicie z cyklu bardzo słabym hicie, czyli tego, co się dzieje na polskich drogach, ale tym razem w wykonaniu bardzo wpływowego polityka Platformy Obywatelskiej z Lubuskiego. Mianowicie tenże polityk, no, został nagrany, jak doprowadził do wypadku drogowego i to doprowadził do takiego wypadku drogowego, który byśmy powiedzieli, że jest właściwie próbą usiłowania zabójstwa. Znaczy jest przykładem absolutnej patologii agresji drogowej i fakt, że robi to marszałek województwa w swojej służbowej limuzynie, jest czymś naprawdę nieprawdopodobnym i bardzo wiele mówiącym zarówno o Polsce samorządowej, jak wygląda rekrutacja do tych elit samorządowych w Polsce. Wiemy, że to jest Sodoma i Gomora, tak? Polska samorządowa, ale też jak wyglądają polskie autostrady i naprawdę strach jeździć po polskich autostradach, między innymi przez takich patusów jak marszałek województwa lubuskiego, polityk z gigantycznym stażem, który już wcześniej naprawdę miał na, na liczniku różne ciekawe historie, ale tutaj czytajmy sobie artykuł z Gazety Wyborczej Zielona Góra. Wypadek. Marszałek województwa lubuskiego miał wypadek. Wypadek na drodze S trzy. Jechał urzędową limuzyną. Limuzyna wpadła na zielone B M W, potem przeszerowała barierki. Autem kierował Marcin Jabłoński. Nikomu nic się nie stało, potwierdza Zdzisław Haczek, rzecznik prasowy marszałka. Kierujący wyprzedzał prawym pasem. Wypadek wydarzył się około dziewiątej rano w czwartek na drodze S trzy na wysokości Sulechowa. Czarna limuzyna Skody należy do Lubuskiego Urzędu Marszałkowskiego. Kierował nią, nią sam marszałek Marcin Jabłoński. Potwierdzamy, doszło do kolizji, autem kierował marszałek. W zderzeniu nikt nie ucierpiał. Marszałek czuje się dobrze. Uff, kamień z serca, że czuje się do, dobrze. Sprawę bada policja, nie będziemy komentować przyczyn wypadku. Jeszcze tego samego dnia rzeczniczka Komendy Policji w Zielonej Górze Małgorzata Stanisławska potwierdziła, że Marcinowi Jabłońskiemu zatrzymano prawo jazdy. Sprawą zajmie się sąd. Zobaczmy rzeczone wideo, bo e, zobaczmy, e, zobaczmy nagranie z tego wy, e, w, zobaczmy nagranie z tego e, wypadku. Nie, on tu próbuje go normalnie staranować, nie? Czyli mamy tak, mamy typową, klasyczną jazdę na zderzaku, co już samo w sobie jest mega denerwujące i każdy, kto jeździ autostradą, wie, że takie zdarzenia są mega częste, że jakiś patus ci stoi na zderzaku i zmusza cię do jeżdżenia, mimo że jedziesz sto czterdzieści tam przepisowe, czy nawet trochę przekraczasz prędkość i tak dalej, to i tak jakiś patus zawsze w drogim aucie, w dobrym aucie, jakiś bogaty patus, banan będzie ci żądał od ciebie zjechania z pasu. Tu mamy klasyk, no człowiek, rozumiem, że nie, nie chce go przepuścić, pewnie zgaduję, że jeździ zgodnie z przepisami i bach, tak, tak, je, tak się Sarmacja bawi, nie? No niesa- nieprawdopodobna rzecz. E, ale tutaj jest naprawdę mega, e, E, mega zabawny jest ten opis. W sieci krąży film, którego zapis ka- za- zapisała kamera zielonego B M W. To właśnie z tym autem zderzyła się marszałkowska limuzyna. Z zapisu wynika, że zawinił marszałek. Na nagraniu widać, że urzędowe auto jedzie za B M W lewym pasem. Po chwili zniecierpliwiony marszałek zmienia pas na prawy, by niezgodnie z przepisami wyprzedzić auto jadące lewą stroną jezdni. Gdy chce wjechać na pas szybkiego ruchu, źle odmierza odległość i uderza w rozpędzone B M W. Limuzyna wbija się w barierki i szoruje po nich kilkanaście metrów. Auto finalnie zatrzymuje się na lewym pasie. No tam mogły zginąć dwie osoby, tak? To jest cała tragedia polskich dróg, że możesz jechać zgodnie z przepisami, totalnie całe życie po prostu przepisowo i zostać zabity przez takiego patusa, marszałka województwa, tak? Pierwszą osoba w, w województwie lubuskim. Zobaczmy, kim jest ten Marcin Jabłoński, bo to też jest ciekawa postać. Marcin Jabłoński, polski polityk i samorządowiec, starosta słubicki przez wiele lat, marszałek województwa lubuskiego, absolwent e, filologii germańskiej w, e, na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu. E, skończył też podyplomówkę na Akademii Ekonomicznej we Wrocławiu, e, burmistrz Słubic, należał do Kongresu Liberalno-Demokratycznego, czyli takiego, takiej partii, którą założył e, Donald Tusk na początku lat dziewięćdziesiątych, Unia Wolności, potem oczywiście przyszedł do P O, potem e, kandydował, ale bez powodzenia do Sejmu i Parlamentu. Potem był prezesem Zakładu Energetyki Cieplnej w Słubicach, radny Słubic, starosta Słubic, funkcję dyrektora szpitala powiatowego w Słubicach. Ten człowiek to jest po prostu człowiek bardzo wielu talentów. A następnie został prezesem zarządu spółki prawa handlowego, która przejęła zarządzanie w tym szpitalem. I w dwa tysiące jedenastym roku Tusk po, po, powierzył mu stanowisko wojewody lubuskiego. A potem jeszcze był wiceministrem w spra- Ministerstwie Spraw Wewnętrznych. No bardzo jest to ciekawe wszystko. No i właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku został marszałkiem województwa, e, województwa lubuskiego. I to jest facet, którego krótki research na e, Google'u e, pokazuje naprawdę bardzo zabawne rzeczy. No pierwsza rzecz jest na przykład taka, że on jest szefem e, Wojewódzkiej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Tutaj news portalu Nasza Lubuska Region. Bezpieczeństwo na drodze na pierwszym planie. I tutaj to jest news sprzed trzech lat. W piątek Sławomir Kotylak, dyrektor Departamentu Infrastruktury i Komunikacji Urzędu Marszałkowskiego oraz Jarosław Śliwiński, dyrektor Gorzowskiego Województwa Ośrodku Ruchu Drogowego, wręczyli odznaki honorowe zasłużony dla transportu Rzeczpospolitej. Wśród nagrodzonych znalazł się członek zarządu województwa Marcin Jabłoński. On jeszcze wtedy był członkiem zarządu, nie był jeszcze marszałkiem. Tym razem medale zawisły przede wszystkim na piersiach ludzi zajmujących się bezpieczeństwem ruchu drogowego, bo i lubuskie szczyci się mianem, jeśli nawet nie najbezpieczniejszego, to jednego z najbezpieczniejszych. Jednym z odznaczonych był Marcin Jabłoński, członek zarządu województwa. Zazwyczaj rozmawiamy o budowie dróg, tym razem o bezpieczeństwie. To ten sam temat, bowiem budowa dróg, rozbudowa infrastruktury to kluczowe elementy, również gdy mówimy o bezpieczeństwie, uzasadnia marszałek Jabłoński. Kluczowe są drogi, ale również dobra organizacja ruchu, kształcenie kierowców, oznakowanie, edukacja, sprawne administrowanie drogami. To spora liczba różnych instrumentów, którymi możemy operować na rzecz poprawy bezpieczeństwa. W regionie nam to wychodzi, zapewne dlatego, że potrafimy ze sobą współpracować. Miło mi, że zostałem dostrzeżony jako osoba pracująca na rzecz tego systemu. I tu jest wideo, jeszcze możemy obejrzeć.
Infrastruktura, transport to rzeczywiście cały konglomerat zagadnień różnego rodzaju, od inwestycji, od budowy dróg, ale też i od, y, chodzi o dbałość o to wszystko, co już posiadamy, o dobrą organizację i efektywne wykorzystanie tego wszystkiego. Do tego oczywiście należy także bezpieczeństwo, stąd współpraca różnych instytucji, od policji począwszy przez administratorów wszystkich rodzajów dróg, właściwe oznakowanie, edukacja, dobre kształcenie kierowców prowadzone na wysokiej jakości, wysokiej jakości wojewódzkie ośrodki ruchu drogowego. To jest sporo takich różnego rodzaju narzędzi, instrumentów, które są potrzebne do tego, żeby ta infrastruktura funkcjonowała z jak największą korzyścią nas wszystkich mieszkańców tego regionu. No i pewnie dzięki temu, że współpracuję z wieloma osobami, podejmujemy różne działania, które doprowadziły w ostatnim czasie do tego, że województwo lubuskie uznawane jest od kilku już lat za najbezpieczniejsze, jeśli chodzi o bezpieczeństwo na drogach w Polsce. Do tego, że mogę ogrzać się w blasku różnego rodzaju fachowców i specjalistów i otrzymałem także za moje drobne wsparcie takich wszystkich prac to odznaczenie, za co bardzo dziękuję i z czego się ogromnie cieszę.
W mediach jest dużo publikacji, dużo różnych wydarzeń takich, które mówią o, o, o tym bezpieczeństwie ruchu drogowego i myślę, że to ma pozytywny wpływ na rozwój, no i poprawę jak gdyby świadomości społecznej u osób, które zdają na prawo jazdy. Podobnie też jest ze szkołami nauki jazdy, które coraz większy poziom mają, reprezentują. Konkurencja powoduje to, że starają się i instruktorzy, i właściciele szkół jazdy lepiej przygotowywać. No i myślę, że to odnosi jakieś efekty, przynosi efekty.
Od
No, ewidentnie dla marszałka Jabłońskiego nie przyniosło efektów,
lat mamy tendencję spadkową, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na naszych drogach, czyli ginie na naszych drogach mniej osób, mniej mamy wypadków, mniej mamy osób
ale, ale jak wiemy, marszałek Jabłoński skutecznie chce zmienić ten stan rzeczy.
rannych. Od trzech lat. Ten rok, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był rokiem najbezpieczniejszym w historii województwa, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Z początku lat dziewięćdziesiątych na lubuskich drogach ginęło sto osiemdziesiąt osób rocznie, czyli co drugi dzień mieliśmy wypadek ze skutkiem śmiertelnym. W tym roku zginęło tych osób w dwa tysiące dwudziestym pierwszym nieco ponad siedemdziesiąt.
No więc widzimy tutaj, że po prostu pan Jabłoński jest nagradzany. To są też takie imprezki samorządowe, gdzie właśnie trzeba pokłonić się lokalnemu bonzowi, lokalnemu satrapie, panu Jabłońskiemu, trzeba wręczyć mu medal. Sorry, czym to się różni od P R L-owskich jakichś po prostu zgromadzeń? Nie mam pojęcia, jeszcze te czerwone róże. No niesamowite to jest, że on jest tym szefem tej wojewódzkiej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, ale pan marszałek Jabłoński jest znany z krewkiego temperamentu już nie od, da- od dzisiaj. I tutaj możemy przeczytać sobie, że właśnie o takim newsie, że w starostwie w Słubicach doszło do bójki, są ranni. I w tej bójce, kochani, kto brał czynny udział i był agresorem? Właśnie pan marszałek, pan marszałek Jabłoński. Radna Krystyna Skubisz trafiła do słubickiego szpitala. W czwartek trzydziestego czerwca Piotr Łuszczyński zajął gabinet starosty. W piątek pierwszego lipca po szarpaninie gabinet został zajęty przez Marcina Jabłońskiego. Obaj twierdzą, że są prawi- prawowitymi szefami powiatu.
Takiej sytuacji w powiecie słubickim jeszcze nie było. Kiedy cała Polska żyła meczem naszej reprezentacji z Portugalską, do budynku starostwa powiatowego w Słubicach wszedł Piotr Łuczyński. Rozpoczął pracę. Piotr Łuczyński i powiatowa radna wrócili do starostwa w piątek, pierwszego lipca, około czwartej rano. Z relacji Piotra Łuczyńskiego wynika, że około piątej do starostwa weszli Marcin Jabłoński, Andrzej Bycka i bla bla. Towarzyszyło im jeszcze kilka osób z napisem ochrona na czarnych bluzach. Prawdopodobnie było ich sześciu. Zostaliśmy napadnięci przez zgraję bandytów. Kopniakiem wyważyli drzwi do gabinetu starosty, w którym byłem z panią Skubisz. Zaczęli mnie szarpać, padło przy tym wiele wulgaryzmów. Otworzyli, no, otworzyli mną kilka kolejnych par drzwi i wyrzucili z budynku starostwa. Mówi Piotr Łuczyński, pokazując reporterowi G L zaczerwienione, spuchnięte i otarte przedramię. W budynku została Krystyna Skubisz. Nie wiem, co się z nią dzia- działo. Prawdopodobnie spadła ze schodów, gdy chciała uciec z budynku starostwa, mówi pan e, Łuczyński. Po Krystynę Skubisz przyjechało pogotowie. Na miejsce wezwano też policję. Jak, jak, jako że było zgłoszenie, iż jedna ze znajdujących się w starostwie osób może potrzebować pomocy, po, policjanci wyważyli drzwi. Mówi Marcin Maludy, rzecznik prasowy lubuskiej policji. Krystyna Skubisz opuściła siedzibę powiatu na noszach. Ma uraz głowy, na razie nie wiadomo, na ile jest poważny. Powiatowa radna trafiła do szpitala. Konflikt w powiecie trwa od kilku miesięcy. Piotr Łuczyński uważa, że został bezprawnie odwołany z funkcji starosty. Marcin Jabłoński uważa natomiast, że póki sprawy nie zbada sąd, to on jest starostą powiatu słubickiego. Zdaniem wojewody lubuskiego starostą jest jednak Piotr Łuczyński. Otrzymaliśmy wczoraj z ministerstwa bla bla bla. No i tutaj e, można by się zastanawiać, kto tutaj faktycznie jest winny, ale sąd jednak rozpatrzył, że to Jabłoński był winny użycia siły, ma przeprosić i zapłacić. Marcin Jabłoński ma przeprosić byłego starostę słubickiego Piotra Łuczyńskiego za użycie wobec niego siły i naruszenie nietykalności <laughs> cielesnej. Polityk Platformy Obywatelskiej i członek zarządu województwa ma również zapłacić karę na rzecz poszkodowanego i zwrócić koszty procesu. Wyrok w głośnej sprawie zapadł w poniedziałek w Sądzie Okręgowym w Gorzowie. Chodzi o sytuację z dwa tysiące szesnastego roku. E, wczesnym rankiem pierwszego lipca polityk przyszedł do urzędu w otoczeniu radnych i ochroniarzy. Siłą usunął Piotra Łuczyńskiego z budynku. W trakcie awantury poturbowany został zarówno on, jak i towarzysząca mu radna, po którą przyjechała karetka. To w urzędzie pojawiłem się po czwartej rany, no, po czwartej rano z radną, z radną. Po niedługim czasie doszło do napadu. Do urzędu weszło kilkanaście osób, w tym cały zarząd powiatu i osoby nieuprawnione. Cała ta grupa działa pod dyktando pana Jabłońskiego. To Jabłoński wydawał komendy i polecenia. Z grupą radnych pojawiliśmy, pojawiliśmy się w, Ja się cieszę, że nie, ja się cieszę, że żyję i że nie zostałem inwalidką, komentuje sprawę wyroku radna Krystyna Skubisz. To, że Jabłoński został skazany, to jest oczywiście satysfakcja, ale moim zdaniem kara jest zbyt niska za to, co zrobił staroście Łuczyńskiemu. Sprawa poturbowania radnej nie zakończyła się rozstrzygnięciem ze względu na brak, brak świadków mogących potwierdzić jej wersję wydarzenia. Przegrana w sądzie to nie jedyne problemy z prawem Marcina Jabłońskiego. W ostatnich latach głośno było o sporze z byłym prezesem szpitala w Słubicach. Pan Marcin Jabłoński wygłosił wiele krzywdzących opinii na mój temat. To zostało zweryfikowane w dwóch instancjach i w tej chwili wyrok sądu musi wykonać i publikować przeprosiny. W, w mojej ocenie, zwłaszcza w kontekście tego, co się stało właśnie w tym, w tej, na tej, podczas tej bójki, to niebezpieczny człowiek i konfabulant, co zostało stwierdzone w orzeczeniach. Marcin Jabłoński jest politykiem i samorządowcem od połowy lat dziewięćdziesiątych, tak? No czyli to jest ewidentnie facet, który ma y, problemy y, z y, agresją, tak? I to takie, bym powiedział, bardzo duże. Jeszcze tutaj możemy sobie zobaczyć zdjęcia w ogóle z tej, z tej, z tej bitki, bo to jest całkiem ciekawa y, sytuacja. O, tutaj mamy, tutaj mamy właśnie y, Piotr Łuczyński y, y, pobity. Policja tutaj wynoszą radną. No nie, no to jest, to jest naprawdę gruba akcja, nie? W sensie to jest totalnie, totalny jakiś patus, nie? Ten marszałek województwa, tak? No, e, niesamowite to jest, e, kochani, no mam nadzieję, że ta sprawa skończy się dla pana Jabłońskiego dymisją, że skończy się nie tylko dymisją, ale zarzutami, a być może nawet więzieniem. Moim zdaniem miejsce takich ludzi jak pan marszałek e, Jabłoński jest w więzieniu. Dość patologii na drogach, dość tego po prostu e, niebywałego bezprawia, które jest na drogach, tak? Znaczy, bo skąd się, bu- sko- dlaczego te polskie drogi wyglądają tak, jak wyglądają? Tak, bo nie ma kontroli, bo nie ma fotoradaru, bo nie ma odcinkowych pomiarów prędkości, bo nie ma policji, bo patusy rządzą na polskich drogach. Robią co chcą i widzimy to zresztą non-stop, tak? Zrobimy o tym materiał szerszy w moim podcaście z Zosią Sobczak, który nagramy i opublikujemy w poniedziałek, na temat właśnie tego, co się dzieje wciąż na polskich drogach, jaka jest poziom bezprawia, bezkarności i, i arogancja tej, tej patoelity, tej ludzi, którzy wsiadają do drogi dobrych aut i uważają, że mogą wszystko, nie? To jest współczesna sarmacja po prostu, tak? Ich prawo nie obowiązuje, prawo obowiązuje biednych, tak? No i na tym w ogóle polega dramat Polski, także mała, wąska, patusiarska elita narzuca zasady całej spokojnej reszcie z populacji, która chce tylko żyć, spokojnie żyć, jeździć drogami yy, i nie martwić się, że trafią na swojej drodze takiego patusa jak pan Jabłoński i nie przeżyją, tak? Musimy takich ludzi z polskich dróg zdjąć i pan yy, starosta, przepraszam, marszałek Jabłoński powinien dostać absolutny zakaz dożywotni jeżdżenia autem i trafić do więzienia po prostu. Koniec, kropka. Wcześniej ewidentnie miał problemy z agresją, został skazany już przez sąd za te za, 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 za za, za, za bójkę i może już naprawdę dosyć. Poza tym to jest cała naprawdę patologia, jaka jest w samorządach, kochani, znaczy tam jest władza centralna, to jest pikuś, to co się dzieje w samorządach, jakie tam są patusy, tak? Patus patusem pogania, tak? Układy, układy, układziki. Tak wygląda Polska lokalna. Mieliśmy okazję zobaczyć, jeszcze raz zobaczmy po prostu, jak wyglądał ten, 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 ten wypadek. Ten wypadek, tak, który tutaj wyglądał tak, znaczy ile z nas osób widziało taką sytuację na drogach, gdzie były po prostu tego typu niebezpieczne, że ktoś stoi na stojak, na, na, na po prostu tak blisko podjeżdża samochodem, e, miga, mruga i tak dalej. To jest po prostu w Polsce niestety standard, tak? I mam nadzieję, że ta sprawa będzie jakąś początkiem po prostu e, przebudzenia, więc Walczmy o Walczmy o fotoradary, walczmy o odcinkowe pomiary prędkości, o wyższe kary dla tej patologii. Nie bądźmy obojętni, tak? Nie bądźmy obojętni. Nagrywajmy tych ludzi, wysyłajmy te zawiadomienia do policji, nie pozwólmy. A jeszcze super sprawa jest, że podobno on zrobił aferę policjantom, że w ogóle wręczyli mu mandat, nie? Że on jest tak, że on w ogóle nie wiadomo, że to on był ofiarą tej całej sytuacji, tak? No, kochani, naprawdę, a tutaj usługi, akurat kompleksowe usługi pogrzebowe się reklamują, tak? No, za dużo niewinnych ludzi ginie na drogach. Nie, nie możemy się na to zgadzać. Więc wielkie dzięki, że zobaczyliście cały ten materiał. Wspierajcie mnie na Patronite, na Suppi, komentujcie, no i informujcie nas i mnie. Jeśli zobaczycie taką sytuację, no to czy, czy coś, to podsyłajcie. Są też stop agresji drogowej, są też profile policyjne, są też inne rzeczy, a my tę sprawę będziemy, tak jak mówię, komentować szerzej z Zosią w podcaście Wiadomości z końca świata już w poniedziałek. Cześć, do zobaczenia w waszych mieście i może nie na drodze. Hej!